Wszystkich bardzo serdecznie na festynie Zakończenie lata z Kujawami. Jak dobrze wiecie, od pół roku, może trochę dłuższego czasu, mamy grupy młodzieżowe tutaj w klubie. Roczniki od 2,16 do 2,10. Dzieci jest prawie 40 i właśnie dla nich już robimy po raz trzeci festyn. W związku z tym, że jutro zaczyna się ich trudny okres, po 2 miesiącach laby, muszą iść do szkoły, do przedszkola, takie trudy znosić, to postanowiliśmy, że dzisiaj będą miały czas, żeby się pobawić. Dlatego też tutaj jesteśmy. Na początku chciałbym przedstawić ludzi, którzy to wszystko organizują i bez nich tak naprawdę to by się tutaj nie działo. Mateusz, Paweł, Agnieszka i Sylwia. To są ludzie, którzy bardzo dużo włożyli wkładu i w pracy, żebyśmy się tu dzisiaj spotkali. Dobrze, a ja bym chciał przywitać na początku gości. Mamy dzisiaj znakomitego gościa. Pani poseł Ewa Kozanecka. Dzień dobry, witamy. Jest z nami również ksiądz proboszcz. Co prawda dzisiaj nie piątek, nie musi dawać dyspensy. Witamy serdecznie. Jest z nami pan radny powiatowy Paweł Jankowski. Zresztą wspomaga nas już chyba po raz trzeci w naszym festynie. Pani dyrektor Szkoły Podstawowej w Markowicach, pani Joanna Parada. Witamy serdecznie. Miejmy nadzieję, że będziecie się bawić u nas dobrze. Oczywiście impreza by się nie odbyła bez sponsorów i tych sponsorów musimy tutaj wymienić. Głównym sponsorem jest firma Atrak Huberta Bykowskiego z Tupadeł. Sponsorem jest też ksiądz proboszcz, ale ksiądz proboszcz się zawsze obrusza i mówi, że to parafianie, tak? Młyn Markowice, Marcin Kopeć, portal Teraz Strzelno, pan radny Paweł Jankowski, pan radny Marian Mikołajczak, zespół Bayer Band, pani Monika Lewandowska, pan burmistrz Strzelna, który do nas dotrze koło godziny 16. No i oczywiście rodzice. Wkład pracy, troszkę zrzutki, troszkę pieniążków, ale przede wszystkim wkład pracy.
Starosta Tomasz Krzesiński, jeszcze przepraszam, mnie tu upominają. Także, szanowni państwo, mam nadzieję, że wszystkie dzieciaki zdążą zjeść. Mamy dmuchańce, za chwilę będzie bitwa na balony, mamy tutaj bańki mydlane, jest co robić, jest moc atrakcji, także wszystkiego dobrego, życzymy dobrej zabawy, smacznego i dziękuję.
Szanowni Państwo, drodzy rodzice, dziadkowie, mieszkańcy, drogie dzieci, młodzieży, wszyscy zaproszeni goście, Panie Mateuszu, Państwo samorządowcy, Pani dyrektor, księże proboszczu, wszyscy znamienici goście i mieszkańcy. Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszy festyn. Przyjęłam to zaproszenie z ogromną radością, tym bardziej, że zawsze mam sentyment i do małych dzieci, i do starszych dzieci. I generalnie takie festyny rodzinne na pewno są doskonałą okazją do wielu rozmów, do zabaw przede wszystkim dla najmłodszych. Też przywiozłam tutaj drobne takie upominki sejmowe dla dzieci, młodzieży. Mam nadzieję, Panie Mateuszu, że tutaj będą rozdane, tak? A ja co mogę dodać jeszcze od siebie, to już dzisiaj bardzo serdecznie zapraszam, bo wiem, że tutaj jest klub sportowy. Zapraszam na moje turnieje piłkarskie, które się cyklicznie odbywają. Dwa razy do roku robimy takie turnieje. Turniej z okazji Świętego Mikołaja odbędzie się w okolicach właśnie Mikołajek, jeszcze tam nie pamiętam, jaki jest termin, ale będziemy na pewno w kontakcie tutaj z Państwem i będziemy Was zapraszać na ten turniej mikołajkowy. Moc atrakcji i dla dzieci, i dla starszych, także bardzo serdecznie już dzisiaj Państwa na ten turniej piłkarski zapraszam. A tutaj życzę, cóż, ostatniego dnia przed rozpoczęciem roku szkolnego życzę miłej zabawy, wielu wspaniałych spotkań, rozmów, no i dzieciom życzę wszystkiego dobrego, przede wszystkim bezpiecznego tego roku szkolnego, żeby Wam się powodziło zarówno na tej niwie nauki, jak i również i sportowej, i rozwijania wszelkich pasji. Życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. A gdybyście Państwo chcieli jakiejkolwiek pomocy, wsparcia z mojej strony, to oczywiście służę swoją osobą. Dziękuję serdecznie jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Ja również bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam i bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest mi bardzo miło. Jestem tutaj na tym festynie po raz pierwszy. Mam nadzieję, że nie ostatni raz. Bardzo się cieszę, że widzę tyle jeszcze roześmianych dzieci. Jeszcze dzisiaj cieszmy się ostatnim dniem wakacji, tak jak pani poseł powiedziała. Niech ten dzień właśnie sprzyja tej zabawie, radości, temu dobremu nastrojowi. No i cóż mogę powiedzieć, czekam na Was jutro, nie balujcie tu zbyt długo, bo jutro godzina 8 msza święta, a godzina 9 rozpoczęcie roku szkolnego, na które Serdecznie zapraszam wszystkie dzieci i rodziców. A dzisiaj bawcie się, udanego świętowania. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Ja bardzo serdecznie dziękuję za to, że zostałem tutaj zaproszony i kolejny raz mogę wesprzeć tak wspaniałą imprezę tutaj organizowaną. Ja wielki ukłon składam dla organizatorów z uwagi na to, że wiem doskonale, ile pracy i czasu trzeba poświęcić na to, żeby przygotować tą imprezę. Ale widzę, że ta impreza naprawdę jest wspaniała. Widać to po radości dzieciaków. Dzieci zawsze jest tak, że ostatniego dnia wakacji te miny są takie nietypowe. A tutaj dzięki tej imprezie widać uśmiech i o to chodzi. Życzę wam wspaniałej zabawy i pamiętajcie, za 10 miesięcy znów są wakacje i tego wam życzę.
Jedno słowo. Dzisiaj tutaj ten piękny festyn. Bardzo się cieszę, że odbywa się i że tak pięknie to zostało zorganizowane. Ale też zapraszam w niedzielę na nasze parafialne dożynki o 11:00. Msza święta, podziękujemy za tegoroczne zbiory, za chleb. O 16:00 zabawy dla dzieci, a o 18:00 potańcówka. Czyli tańce dla dorosłych i młodzieży. <laughs> Zapraszam serdecznie.
Chciałem wam bardzo podziękować za zaproszenie. Nie wiedziałem, jak tu jechaliśmy, to myślałem, że tu nikogo nie będzie. A tu zobaczcie, jak Markowice pokazują, co potrafią. Dziękuję serdecznie za to, że zaprosiliście panią poseł, radnych powiatowych. Markowice tętnią życiem. Myślę, że jutro będę się chwalił tym, co się stanie za chwilę u was. Bo będziemy budowali jednak, tak jak my przypuszczaliśmy, i te dwa boiska, i bieżnie, i plac zabaw. Będziecie za chwilę mieli piękny plac zabaw, dwa boiska i bieżnie do skoków w dal przy szkole. Wybudujemy, mamy już pieniądze, wczoraj Rada przesunęła kasę za 1,5 miliona inwestycja w Markowice. Załatwimy też, przed chwilą uzgodniłem z panią poseł Ewą Kozanecką, że pojedziemy do Bydgoszczy i wreszcie załatwimy te szatnie dla waszego klubu sportowego, bo to jest niesłychanie ważne. Memle się ta sprawa i memle chyba ze 2 lata, a tutaj się okazuje, że pani poseł przychylnie podchodzi do sprawy. Myślę, że za chwilę sprawa będzie załatwiona. I w przyszłym roku, jak się spotkamy na grillu u was, to będziemy mieli piękne szatnie wyremontowane i piękne boiska przy szkole. Kochani, bawcie się świetnie, dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Towarzystwo z końca, czyli idziesz na drugą stronę i ciebie też mam
No zobaczymy, zobaczymy. Wszyscy gotowi? Jeszcze nie ciągniemy. Ja dam sygnał, dobra? I uwaga, wszyscy gotowi? 3, 2, 1, start! 3, 2, 1, start! I stop, stop, stop! Drużyna dzieci wygrała! Brawo!
Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie. Jako to już drugi raz jestem tutaj u Państwa i zawsze te imprezy, które organizujecie, widzę, że z coraz większym rozmachem. Serdecznie gratuluję wszystkim tym, którzy się do tego przyczynili, przyłączyli. Tu oczywiście pragnę powitać Panią poseł, bo nawet nie poznałem,
One są gorące.
ale witam serdecznie. Zresztą Pani poseł jest przyjacielem naszego powiatu, przyjacielem Strzelna, przyjacielem wszystkich Markowic przede wszystkim, tak jest, ale wszystkich tych, którzy coś chcą dobrego dla naszych mieszkańców zrobić. I za to tu serdecznie Pani poseł bardzo dziękuję. Jeszcze raz gratuluję na nas, jeżeli chodzi o stronę samorządową, czyli powiat wilneński, na cały zarząd zawsze Państwo możecie liczyć. Życzę wszystkim fajnej, sympatycznej zabawy. Wszystkiego dobrego.
No zaraz pan robi.
Wojtek!